To jest audioprezentacja. Materiał promocyjny.
Do wysłuchania podcastu zaprasza Organizacja Odzysku ASEKOL kropka P L.
Cześć, nazywam się Kuba Rybicki, a to jest REcykling bez tajemnic. Podcast, z którego dowiesz się, co dzieje się z twoimi śmieciami i jak je prawidłowo segregować, jakie błędy popełniamy przy segregacji odpadów i jak ich unikać. Jak wygląda droga butelki szklanej czy plastikowej albo puszki aluminiowej z naszego śmietnika do ponownych narodzin. Które surowce można przetwarzać w nieskończoność i co zrobić z elektrośmieciami. Zakład Utylizacji Odpadów Komunalnych Orli Staw mieści się między Turkiem a Kaliszem. Przyjechałem tutaj, by porozmawiać o złotych zasadach prawidłowej segregacji, o tym, jakie odpady mogą spowodować samozapłon, jak zmieniło się podejście Polaków do segregacji w ostatnich latach i czy nakrętki przymocowywane na stałe do butelek plastikowych mają sens.
Piotr Szewczyk, zastępca dyrektora Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych Orli Staw, jednocześnie prezes zarządu Rady Regionalnych Instalacji Przetwarzania Odpadów Komunalnych, czyli Rady R I P O K.
To miejsce nazywa się bardzo ładnie Orli Staw. To znaczy tutaj był jakiś Orli Staw?
To jest nazwa geograficzna, ale wynikająca też z uwarunkowań. Tutaj były podmokłe tereny, bo jak budowaliśmy kwaterę, to jeszcze były pozostałości, można powiedzieć, podmokłych terenów, natomiast kawałeczek dalej jest Orla Góra i tutaj faktycznie występuje duża ilość ptactwa drapieżnego.
Ale te drapieżne ptactwo też tutaj na, na zakładzie występuje? Czy?
Tak, tak, też łącznie ze wszystkim innym ptactwem, które tutaj u nas urzęduje, czyli mewy, wrony, bociany w ogromnych ilościach i tutaj w okolicy, bo tereny są takie, można powiedzieć, częściowo podmokłe, więc znajdują sobie zawsze coś do pożywienia.
To wiemy, co to było wcześniej, a jak długo funkcjonuje zakład i w ogóle od kiedy działają tego typu zakłady w Polsce?
Wcześniej był tutaj przysiółek taki, czyli rozproszona zabudowa na terenach leśnych. My to wykupiliśmy i na tym terenie powstał zakład. Zakład został uruchomiony w dwa tysiące szóstym roku. Natomiast tego typu zakłady zaczęły powstawać w latach dwutysięcznych jako pierwsze pojedyncze obiekty. Natomiast nasz był jednym z pierwszych takich, można powiedzieć, w pełni profesjonalnych i nie tyle spełniających wymagania bieżące, ale także wybiegające w przyszłość. Kto nie idzie naprzód, ten się cofa. I tak samo jest w gospodarce odpadami. Przepisy prawne, wymagania, jakość ochrony środowiska. Chyba tylko komputery szybciej się zmieniają niż gospodarka odpadami. My w latach dwa tysiące osiemnasty dwudziesty drugi zrealizowaliśmy duży pakiet inwestycyjny, zmodernizowaliśmy sortownię, wybudowaliśmy pierwszą w Polsce instalację fermentacji bioodpadów zbieranych selektywnie, czyli tego, co zbieramy w brązowym worku. Instalacja wytwarza biogaz, który jest czynnikiem energetycznym do wytwarzania energii elektrycznej i cieplnej oraz wytwarza środek nawozowy, czyli spełnia dwie funkcje, jednocześnie zagospodarowuje frakcję odpadów, która jest, no nie czarujmy się, dość uciążliwa i trudna w zagospodarowaniu.
Czyli wytwarzacie tutaj energię, którą odsprzedajecie do sieci miejskiej?
Tak można powiedzieć, natomiast cała idea naszej produkcji energii polega na tym, aby zaspokajać własne potrzeby, być zeroenergetycznym. Stąd też potrzeba buforowania biogazu w zbiornikach odpowiednich. Jest to bardzo prosta, znana od, można powiedzieć, stuleci technologia, czyli magazynowanie biogazu i wykorzystywanie go w określonych momentach, kiedy mamy zapotrzebowanie na energię elektryczną, czyli wtedy, kiedy zakład pracuje pełną parą.
Czyli już osiągnęliście ten cel bycia samowystarczalnymi energetycznie?
W tej chwili tak, natomiast mamy jeszcze jeden niedobór, ponieważ produkcja biogazu jest stała, a zużycie energii w zakładzie jest, można powiedzieć, nieciągłe, czyli wtedy, kiedy pracujemy, zużywamy, kiedy nie, to nie, nie zużywamy. Musimy mieć większy bufor magazynowy i ten zbiornik właśnie budujemy, do końca tego roku mamy to zrealizować.
Powiedział pan, że te przepisy dotyczące zbierania, segregacji odpadów zmieniają się bardzo szybko, a jak mógł pan tak podsumować, jak przez ostatnie dwadzieścia lat zmieniły się te właśnie przepisy dotyczące segregacji odpadów?
dwadzieścia lat temu zbieraliśmy wszystkie odpady razem. Selektywna zbiórka była w powijakach. Od dwa tysiące siedemnastego roku mamy, można powiedzieć, ustandaryzowany system zbierania w całej Polsce. Wcześniej były to lokalne wariacje na temat, system suche-mokre, inne rozwiązania, natomiast w tej chwili mamy już system zbierania ustandaryzowany, ujęty ustawowo. I z tych strumieni odpadów my musimy wysortować surowce wtórne, a jednocześnie bioodpady poddajemy recyklingowi u nas, czyli proces recyklingu prowadzimy u nas. Tak jak mówiłem, z brązowego worka produkujemy kompost, który może być stosowany jako nawóz, posiada stosowne decyzje.
Czyli mogę spokojnie tego używać w swoim ogródku.
Tak.
Jak pan ocenia sortowanie odpadów przez Polaków? Jak to się zmieniło w ciągu ostatnich tych dwudziestu lat? Jak procentowo wygląda segregacja śmieci w Polsce?
My jako Związek Komunalny obsługujemy jeden procent całej populacji Polski. Czyli jesteśmy taką Polską w pigułce, nawet struktura zamieszkania jest zbliżona do polskiej z GUS-u, więc można powiedzieć, mamy obraz całej Polski. Mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że w ciągu ostatnich dwudziestu lat, a tyle mija od początku, od uruchomienia zakładu, zrobiliśmy ogromny skok naprzód. System segregacji, który wdrażany był latami, to na co Niemcy, inne kraje zachodnie miały dziesiątki lat, my w ciągu tych praktycznie dziesięciu piętnastu lat Niemalże ich dogoniliśmy. Są jeszcze owszem rzeczy, które trzeba poprawić, ale nie mamy się czego wstydzić. Segregacja jest na wysokim poziomie. W tej chwili nie ma już wyjścia. Kiedyś można było się wykpić, wykupić właściwie od sortowania odpadów u źródła, czyli w domu. W tej chwili nie ma wyjścia. Każdy płaci odpowiednią kwotę, ale w ramach tego jest zobligowany, żeby sortować. Jeżeli nie sortuje w domu, nie segreguje u źródła, to ponosi karną opłatę.
No dobrze, a jaki wpływ ma ta segregacja na ilość odpadów, jakie zostaną przekazane do recyklingu?
Jest to kluczowe. Jest to warunek konieczny, ale niewystarczający. Drugim elementem bardzo ważnym jest to, co mieszkaniec przynosi ze sklepu do domu. I tutaj mamy jeszcze dżunglę. Po prostu te produkty i opakowania, które mieszkaniec przynosi do domu, one nie są ekoprojektowane, one nie są przydatne do recyklingu, a więc nawet gdyby je sortował dobrze, powiedzmy, wysegregował odpowiednio, zgodnie z zasadami, to ich znaczna część niestety, zwłaszcza tworzyw sztucznych, nie nadaje się do recyklingu. One są mieszaniną wielomateriałów i tutaj problem wielomateriałowości to jest oddzielny temat. Natomiast papier jako taki jest segregowany u źródła dobrze, podobnie ze szkłem. Generalnie odpady biologiczne, żeby była sama biologia, a nie było innych wtrąceń typu szkło, typu metale, typu głównie tworzywa sztuczne.
A czy do frakcji bio na Państwa terenie można wrzucać elementy odzwierzęce?
Tutaj jest sprzeczność teorii z praktyką. Teoretycznie odpady odzwierzęce nie powinny trafiać do tego typu strumienia, tak przynajmniej wymyślił sobie nasz prawodawca, nie za bardzo zdając sobie sprawę z realiów technicznych. Odpady odzwierzęce, pomijając oczywiście jakieś surowe mięso, które uległo zniszczeniu i które jest, można powiedzieć, potencjalnym nośnikiem patogenów. Produkty spożywcze, które są przetwarzane w gospodarstwie domowym, bo o takich mówimy, generalnie trafiając do instalacji fermentacji, jaką my mamy, one ulegają sanityzacji, są w procesie higienizowane i na wyjściu nie ma żadnego zagrożenia bakteriologicznego, co na bieżąco oczywiście badamy, więc nie ma żadnego problemu, żeby mała ilość odpadów odzwierzęcych, czyli nie panikujmy, żeby wlać zupę do tego brązowego worka, oczywiście nie za dużo, żeby jej było, żeby to nie płynęło, ale nie ma żadnego zagrożenia mikrobiologicznego i to jest jeden z głównych czynników energetycznych, z czego wytwarzamy biogaz. To jest bardzo fajny materiał do, do produkcji energii odnawialnej.
Wspomniał Pan o tym problemie wielomateriałowości. Jak można go rozwiązać? Na czym polega istota tego problemu? Czy to jest kwestia regulacji, wprowadzenia odpowiednich przepisów, które by standaryzowały te opakowania? Czyli jak możemy podnieść procent odzysku z tej frakcji tworzyw sztucznych?
Rozwiązanie jest jedno, bardzo proste. Ekoprojektowanie to się nazywa, czyli takie projektowanie produktów i opakowań, które pozwala je poddawać recyklingowi później. No generalnie ideą są jednomateriałowe opakowania, czyli taka butelka P E T na przykład, która jest z jednego materiału. Nakrętka jest z innego materiału, ale one są bardzo, bardzo proste do rozdzielenia. Po prostu poprzez hydroseparację wrzucamy do wody, butelka P E T to nie nakrętka pływa, to są dwa różne rodzaje tworzywa i to taka metoda jest stosowana na skalę przemysłową. Nie są problemem także opakowania wielomateriałowe, też zaliczane do nich opakowania kartoniki po płynnej żywności, czyli popularnie to jest w branży nazywane tetrapakiem ze względu na markę handlową, ale, ale opakowania wielomateriałowe bardzo proste są do przetworzenia, tam jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent papieru, trochę tworzywa sztucznego, minimalna ilość aluminium. Problemem są wszelkiego rodzaju opakowania elastyczne, w których znajduje się wiele składników, a one są, można powiedzieć, bardzo trudne do przetworzenia, ponieważ tych składników nie da się rozdzielić żadną prostą technologią. Oczywiście wszystko można zrobić, ale to już są koszty, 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 a za to płaci mieszkaniec.
A jak wygląda ten proces segregacji od momentu, kiedy śmieciarka wjeżdża na teren zakładu, do momentu, kiedy wyjeżdża do jakiegoś recyklera?
Od momentu wejścia na sortownię do momentu wystawienia na bramie już gotowych frakcji surowców wtórnych, a w takich zakładach jak nasz są to wysyłki całotirowe, czyli około dwudziestu ton, piętnaście dwadzieścia ton to jest minimalna partia wysyłkowa. Powiem na przykładzie naszej sortowni, która jest, można powiedzieć, takim porządnym, dobrym standardem europejskim. Wchodzi odpad na strefę przyjęcia. W strefie przyjęcia wstępnie wydzielane są duże elementy, które nie powinny trafiać na linię sortowniczą. Trafią do rozrywarki worków, jeżeli jest w workach, częściowo rozrywarka jednocześnie dozuje i trafia następnie do kabiny wstępnej, gdzie ludzie wydobywają elementy większe. Mówimy tutaj o żółtym worku, bo to jest najbardziej skomplikowany proces i rozbudowany. Wydobywając większe elementy typu większa folia, czasami się zdarzą jakieś tekstylia większe, które od nowego roku notabene powinny być zbierane selektywnie już w pszokach, lub też no, tutaj przypadki ekstremalne się zdarzają, czasami jakiś kawałek betonu czy coś, co nie powinno iść dalej. I oczywiście szkło. Jeżeli szkło się zdarza w tym worku, też wybieramy, bo ono dalej idąc na proces sortowania po prostu ulega zniszczeniu, potłuczeniu. Następnie idzie to do sita. W sicie odsiewamy frakcję drobną, w naszym przypadku osiemdziesiąt milimetrów i jest to takim, można powiedzieć, standardem, czyli oczko sita wielkości pokrywki od słoika, od dżemu. I druga frakcja, którą odsiewamy, jest frakcja trzysta czterdzieści milimetrów. I ta frakcja pomiędzy osiemdziesiąt a trzysta czterdzieści trafia na sortowanie automatyczne. Tam mamy po kolei separatory. Nie będę wchodził w szczegóły technologiczne, ale wydobywające tworzywa sztuczne, wydobywające metale, wydobywające z tworzyw sztucznych folie oddzielnie, oddzielnie butelki. Te butelki rozsortowywane są na rodzaje, na kolory. Tutaj separatory radzą sobie z tym rewelacyjnie. To jest naprawdę zaawansowana technologia z zastosowaniem sztucznej inteligencji. Na końcu stoi jeszcze człowiek, czyli w większości przypadków, w naszym przypadku pani, która doczyszcza, bo czasami zdarzy się, że coś jedno do drugiego się przyklei, czasami jedno drugie jest przykryte i człowiek jest tym ostatnim elementem weryfikującym. Trafia to następnie do zasobnika, z zasobnika do prasy belującej i w postaci takiej ładnej kosteczki o wadze od dwustu do trzystu kilogramów aż do tony, to zależy jaki to jest materiał, trafia do magazynu, a następnie do wysyłki już do recyklingu końcowego. Tak w uproszczeniu wygląda ten proces sortowania.
Jaki procent jesteśmy w stanie odzyskać z odpadów zmieszanych, a jaki z selektywnie zebranych?
To oczywiście zależy, ja tutaj będę używał pewnych przedziałów, ponieważ wszystko zależy od jakości selektywnej zbiórki, od miejsca, z którego przywozimy dany odpad. I tak na przykład z zabudowy jednorodzinnej o dość wysokiej kulturze sortowania mamy w żółtym worku, można powiedzieć, bardzo ładny odpad, natomiast odpad resztkowy jest z małą zawartością surowców wtórnych i wtedy z tego strumienia odpadów resztkowych czy zmieszanych, jak się u nas niesłusznie nazywa, możemy wydobyć dwa, trzy, pięć procent maksymalnie, więcej nie. W przypadku worka niebieskiego, czyli papieru, zawartość papieru w papierze jest w granicach dziewięćdziesiąt nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Pozostała część, jest kilka procent, która nie nadaje się do niczego, ale pozostała część to są worki, w których jest zbierany papier i te worki my także odzyskujemy i kierujemy do recyklingu, więc w zasadzie z niebieskiego worka można powiedzieć ponad dziewięćdziesiąt procent trafia z powrotem do recyklingu. Przy szkle sytuacja wygląda podobnie. Zanieczyszczeniem są worki, ale generalnie pracujemy nad naszymi gminami i tutaj mamy już duże osiągnięcia. Większość gmin zbiera w systemie pojemnikowym szkło, jak i odpady bio, czyli biodegradowalne, brązowy kubeł. I tutaj zanieczyszczeń jest naprawdę coraz mniej. Jest to coraz ładniejszy materiał, praktycznie rzędu pięć do dziesięciu procent zanieczyszczenia to jest maksymalny poziom zanieczyszczeń. Więc mamy ogromny postęp w ostatnich latach. Jeszcze możemy to poprawić, ale, ale już naprawdę dużo zrobiliśmy.
Powiedział Pan o akcjach edukacyjnych, które przynoszą efekty, więc w jaki sposób pański zakład prowadzi edukację?
Edukacja, informacja to jest coś, co jest bardzo, bardzo potrzebne, to jest konieczny element, bo skąd ten człowiek ma wiedzieć, jak on ma sortować, jeżeli on w dzieciństwie nie otrzyma tego przekazu, później nie ma tego powtórzonego w okresie młodzieńczym i ma dostęp do tej informacji już będąc, powiedzmy, dorosłym obywatelem. My mamy własną komórkę edukacyjną, prowadzimy permanentny system edukacji dla młodzieży Praktycznie każda gmina, która wyraża zgodę, może przywieźć dzieci do nas, do zakładu. Przechodzą lekcje edukacji ekologicznej w gospodarce odpadami, mamy ścieżkę dydaktyczną, mają możliwość zapoznania się, zobaczenia zakładu na żywo. Oczywiście nie wchodzą dzieci w miejsca, gdzie mogłyby się stworzyć dla nich zagrożenie, ale widzą to na żywo, że to nie jest
Jest to atrakcja, nie? Bo te zakłady robią wrażenie. Ja zwiedziłem kilka i to zawsze jest przygoda dla dorosłego człowieka <laughs> również.
Tak, dla dziecka to jest coś innego niż zwykła lekcja. Gdyby pani mu w szkole opowiadała cały dzień o tym, a on przyjedzie tutaj przez dwie godziny zdecydowanie więcej wchłonie wiedzy, doświadczenia i wyrobi sobie realne poczucie, jak to działa, niż teoretyczny wykład w klasie.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o segregacji. Jakie najczęściej błędy popełniają Polacy przy segregacji w domu?
No jest kilka takich, można powiedzieć, błędów, których nie powinni popełniać. Oczywiście poza tym, żeby do właściwego pojemnika wrzucić określony produkt. I tutaj nie twórzmy problemu, że to niezapomniane i słynne opakowanie po pieczywie z okienkiem plastikowym, czy wrzucić do żółtego worka, czy do niebieskiego. Patrzmy, którego materiału jest więcej. Broń Boże, nie wydzielajmy tego okienka, bo im mniejszy element, tym trudniejszy do złapania. Więc wrzućmy to do papieru, papiernia sobie da z tym radę, a jeżeli wrzucimy to do tworzyw sztucznych, to my na sortowni także wybieramy papier z żółtego worka, więc nie jest to problemem głównym. Jedną zasadą jest niedzielenie na małe elementy. Im mniejszy element, tym trudniejszy do wysortowania. Tutaj niestety krasnoludki nie pracują i element typu odkręcona nakrętka, co było jeszcze do niedawna nagminne, trafia niestety do frakcji drobnej. Żaden separator sobie z tym nie poradzi. Można to wydobyć, ale to już są następne koszty. Drugi taki poważny błąd to jest pakowanie opakowania w opakowanie i w opakowanie, zwłaszcza dotyczy to na przykład puszek po rybach. Ktoś otwiera puszkę, opróżni, natomiast potem ją pakuje w woreczek foliowy, jeszcze w jeden woreczek zawiązuje i wrzuca. Nie, tego się nie powinno robić. Jeżeli już, to opłuknąć tą puszkę. Chociaż nie zalecam mycia opakowań, bo nie ma takiej potrzeby. Opróżnić dokładnie, ale ze względów zapachowych można umyć tą puszkę czy opłuknąć i wrzucić ją, ale nie opakowaną, bo później trzeba ją u nas odpakować, czyli przeciąć tą folię, wydobyć. Następną rzeczą, którą chciałbym podkreślić i to naprawdę to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, wszelkiego rodzaju elektrosprzęty, czyli wszystko, co zawiera baterie, akumulatorki, wszelkiego rodzaju elektryczne urządzenia, nie wrzucać do odpadów żadnych, do żadnego worka. To powinno trafiać selektywnie do P S O K u. To jest jedna z głównych przyczyn pożarów, ponieważ po uszkodzeniu takiego ogniwa można sobie na YouTubie obejrzeć, co się dzieje z komórką, na przykład gdy wbijemy w nią gwoździa.
Automatycznie robi się boom i, i mamy potężny problem i to się u nas dzieje. Takie.
Ale pożarów tutaj na waszej hali sortowniczej, czy, czy gdzie pożarów, tak?
Tak, tak, tak. To jest jedna...
I macie takie przypadki regularnie?
Mamy mnóstwo takich przypadków. To jest jedna z głównych przyczyn, patrząc ilościowo, zapłonów w odpadach. Ponieważ mamy sprzęt, który czy to otwiera, czy rozdrabnia, czy nawet sprzęt załadunkowy. Ładowarka, nabierając odpady, sunie po betonie, skrzesze iskrę, uszkodzi opakowanie z jakimś tam elementem elektronicznym, który zawiera akumulatorek, w którym jest duża energia w małej objętości. I po uszkodzeniu takiego ogniwa po prostu powstaje pożar.
Dodajmy, że elektroodpadów nie trzeba koniecznie do PSZOK-ów zawozić, bo jeśli mieszkamy w dużym mieście, to pojawiło się w ostatnich czasach dużo pojemników na właśnie taką małą elektronikę.
Ja jeszcze bym dodał jedną rzecz, że nie jest dużym problemem zbieranie takich bateryjek zużytych w domu i od czasu do czasu zaniesienie ich do punktu, gdzie można je spokojnie wysypać. Są to obiekty handlowe, edukacyjne, gminy i tak dalej, więc to jest miejsce, gdzie one powinny trafiać, a broń Boże do jakiejkolwiek frakcji, do kubła na odpady.
Powiedział pan o niebezpiecznych bateriach czy innych elektrośmieciach, a jakie jeszcze odpady są kłopotliwe w tych frakcjach, które do państwa przyjeżdżają?
Swojego czasu masakrycznym odpadem były kasety wideo. Na szczęście epoka kaset wideo już minęła. I taka kaseta, mimo że taśma była dość cienka, potrafiła się rozwinąć jak ta niewolnica Izaura od nadawy aż do końca linii technologicznej. Zatrzymać sito nam potrafiła, jeżeli się owinęła kilkadziesiąt <laughs> razy na sicie. To był problem potężny.
Chciałbym, żeby jako ekspert udzielił pan odpowiedzi na kilka pytań, które zapewne nurtują niejednego słuchacza, czyli co wrzucać do jakiego worka. Na przykład taki karton. Czy jeśli jest mokry, to możemy go wrzucić do niebieskiego pojemnika?
Generalnie powinniśmy unikać rzucania mokrego papieru, ale nie jest to głównym problemem. Papiernie akceptują pewien procent wilgoci w dostarczanych surowcach i tutaj, jeżeli to jest jakiś mały fragmencik, nie robiłbym z tego dużego problemu. Jeżeli to jest karton czysty, ładny, a jedynie wilgotny, to nie jest to przeciwwskazaniem, żeby umieścić go w niebieskim worku.
Okej, taki karton to jest jakby intuicyjne, gdzie go wrzucać. A ulotki, kolorowe, błyszczące gazety, pospinane jakimiś szywaczami, książki z grubą okładką.
Wielu jest takich, można powiedzieć, ortodoksów nieposiadających wiedzy, którzy mówią rozdzielać to rozdzielać, wyjmować wszystko z szywki. Nie, to nie o to chodzi, ponieważ jeżeli wyjmiemy zszywki z jakiegoś elementu spinającego ileś kartek, te kartki nam się rozlecą. One są później trudniejsze do wysortowania. Łatwiej jest wysortować cały plik papieru niż pojedyncze kartki, które w międzyczasie ulegną połamaniu, pogięciu i no, mogą przelecieć do frakcji drobnej, więc generalnie nie rozdzielajmy na zbyt małe, natomiast usuńmy duże elementy. Jeżeli mamy na przykład książkę, która ma obwolutę plastikową, typowo z tworzywa sztucznego, to tą obwolutę możemy oderwać. Natomiast nie wyjmujmy zszywek, jakichś drobnych elementów typu spiralki, jeżeli mamy te bindowane rzeczy. Nie dzielmy na zbyt małe elementy, bo one są oczywiście trudniejsze do rozsortowania.
A gdzie wrzucać paragony?
Paragony to jest głównie masa termoczuła i tutaj zdania uczonych są podzielone. Tych paragonów nie ma tak dużo, chociaż w tej chwili jest ich coraz więcej. Nie jest zalecane, żeby trafiały do papieru, ale jeżeli tam trafią, to się też nic nie stanie. To jest tak mały procentowy udział, że nie jest to dużym problemem. W papierni jest potężny taki turbomikser czy termomix, mówiąc precyzyjnie, i taki wielkości boiska do siatkówki. Tam po prostu jest to rozdzielane, wydobywane są wszelkie zanieczyszczenia, a masa papierowa jest po oczyszczeniu, oczywiście odpowiednim higienizacji, trafia do produkcji papieru.
Czyli znowu kierować się takim zdrowym rozsądkiem, tak? Jeżeli to jest papier w potocznym rozumieniu, to powinniśmy to wrzucić do papieru.
Dokładnie.
Zastanawia mnie, jaka jest efektywność tego całego recyklingu. Czy wie pan na przykład, ile drzew ratujemy dzięki zebraniu na przykład jednej tony makulatury?
No generalnie jedna tona makulatury to jest około dwóch ton masy drzewnej, dwóch, trzech ton masy drzewnej.
Dużo.
Naprawdę chronimy ogromną ilość drzew, zbierając makulaturę i zawracając do, do procesu.
Czyli podsumowując, do frakcji papierowej, do niebieskiego kosza wrzucamy wszystko, co intuicyjnie jest papierem. Gazety, kartony po pizzy, nawet lekko zatłuszczone, ulotki, nawet te paragony, mimo że wielkiego pożytku z nich nie ma. Wszystko, co przypomina nam papier.
Generalnie tak, jeżeli coś na sortowni uznamy i odbiorcy nam będą kwestionować, a tutaj oni są wyrocznią, można powiedzieć, bo oni dalej to przetwarzają, to automatycznie my dostosowujemy technologię. Trzeba mieć świadomość, że ten odpad trafi do sortowni i my tutaj się tym zajmiemy profesjonalnie i powiedzmy, jeżeli ktoś nawet popełni jakiś drobny błąd, ale działając w dobrej wierze, nie powinien się samobiczować. Ważne, żeby sięgał po wiedzę, uczył się sortować i sortował zgodnie z zaleceniami, ale tymi profesjonalnymi, a nie samozwańczych proroków ekologicznych i odpadowych.
W tym roku w Polsce mieliśmy dramatyczne sytuacje, gdy po wprowadzeniu regulacji unijnych ludzie mocowali się z nakrętkami do butelek, których nie da się już łatwo oddzielić. A jak wy patrzycie na te regulacje? Czy wam to rzeczywiście pomaga, że butelka jest połączona z nakrętką?
Nie tyle nam, ile środowisku to pomaga.
Mhm.
Nakrętka na butelce plastikowej, mówimy tutaj o butelce typu butelki P E T po wodzie na przykład, stanowi od dwóch do pięciu procent masy całego opakowania. Jeżeli tą nakrętkę wyrzucimy oddzielnie, ona ginie, czyli tracimy znaczny procent ładnego, czystego, jednorodnego materiału. To jest naprawdę duża strata dla środowiska. Przechodząc generalnie do tematu nakrętek. Nakrętki na butelkach szklanych. Zostawmy je. To nie jest problem. Zakład recyklingu szkła poradzi sobie z tym. Powiem dla ułatwienia, że szkło kosztuje sto pięćdziesiąt do dwieście złotych za tonę, a aluminium, z którego jest w większości wykonana taka zakrętka, kosztuje w granicach pięciu do sześciu tysięcy złotych za tonę.
Wow.
Więc w dużym interesie tej firmy jest, żeby to wydobyć i przekazać dalej do recyklingu. Podobnie jest ze stalowymi nakrętkami różnymi.
Mniejszego rodzaju, bo jeżeli już jest duża nakrętka typu litrowy słoik, można ją wrzucić ewentualnie do żółtego worka, ale mniejsze nakrętki, nie wyrzucajmy ich oddzielnie, niech one zostaną razem z opakowaniem, oczywiście opróżnione opakowanie, to jest bardzo ważne, żeby nie było produktu w środku.
Porozmawiajmy chwilę o szkle. Czy butelka szklana w ogóle rozkłada się w przyrodzie?
Butelka szklana, szkło generalnie jest, można powiedzieć, materiałem wiecznym. Znajdujemy różne elementy szklane mające po kilka tysięcy lat. To jest materiał nierozkładalny, niemalże je można uszkodzić tylko mechanicznie.
To podobnie jak aluminium, zdaje się.
Aluminium jest też materiałem niemalże wiecznym, tak zwanym materiałem permanentnym. Można je przetwarzać w nieskończoność, bez strat. Jest to materiał niekorodujący nawet. Nieco gorszym materiałem pod tym względem są puszki stalowe, chociaż one są w tej chwili w większości wypadków powlekane różnymi powłokami z tworzyw sztucznych, więc ich trwałość też jest zdecydowanie dłuższa i może wynosić nawet kilkadziesiąt czy kilkaset lat.
No to zdecydowanie gorzej przedstawiają się tutaj butelki plastikowe.
Butelka P E T leżąca na słońcu ulega biodegradacji i to rzędu jeden sezon i praktycznie już ta butelka nie nadaje się do recyklingu, jeżeli ona leży bezpośrednio na działaniu ultrafioletu. Dużym problemem były swojego czasu te tak zwane biodegradowalne torebki w marketach wprowadzone. To jak szybko się pojawiło, tak szybko zniknęło, ale naczyniło mnóstwo, mnóstwo szkód w środowisku, w recyklingu i w ogóle w ekologii całej, ponieważ te torebki się rozkładały po jakimś czasie i z nich nie było nic. Ani nie było biologii, bo tam była część materii plastikowej, tworzywa sztucznego.
Czyli na mikroplastik się rozkładały.
Ani... Tak, dokładnie. Mikroplastik to, z czym w tej chwili walczymy, gdzie plastik nas atakuje wszędzie, ze wszystkich możliwych stron, łącznie z rybami żyjącymi w oceanach.
Powiedział pan, że one się pojawiły i zniknęły. To znaczy, że nie mamy teraz biodegradowalnych torebek?
Nie, nie. Unia Europejska w dwa tysiące osiemnastym wydała taki okulnik, enigmatycznie stwierdzając, że wprowadzenie opakowań biodegradowalnych nie spowodowało osiągnięcia zamierzonych celów, w związku z tym nie zaleca się ich dalszego stosowania takim ezopowym językiem, ale generalnie no, popełniliśmy błąd, wycofujemy się z tego.
Na koniec, jak zmotywować ludzi, żeby lepiej sortowali odpady? Takiego człowieka, co mieszka w bloku, nikt go nie skontroluje, co wyrzuca, a mu samemu się po prostu nie chce, nie zależy mu, nie ma miejsca na pięć śmietników w domu.
No tutaj jest ważnym elementem edukacja i ta samoświadomość ekologiczna, żeby człowiek sobie zdawał sprawę, że wkładając ten stosunkowo niewielki wysiłek w segregację odpadów, bo on nie, nie wymaga jakiejś ogromnej wiedzy i ogromnego zaangażowania, ale on chroni środowisko w ten sposób. Każdy ma cząstkę udziału. I tutaj nic lepszego od zarania dziejów nie wymyślono niż kij i marchewka, czyli Powiedzmy satysfakcja własna plus ewentualna kara, która jest no, w polskich warunkach dość iluzoryczna, ale która powinna dosięgać tych źle sortujących. Świadomość człowieka i ta, można powiedzieć, satysfakcja z dobrze wypełnionego obowiązku musi być poparta wiedzą. I tutaj wiedzą jest właśnie to, co się dzieje w zakładach, co dalej z tymi odpadami się dzieje, bo życie odpadu nie kończy się na wrzuceniu do pojemnika, tylko on idzie dalej i tutaj no, nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę.
Po to właśnie nagrywamy te podcasty. To też ma być sposób, jak zachęcić jak najwięcej osób do segregacji.
Prawidłowa segregacja jest obowiązkiem i tutaj podobnie jak jadąc samochodem jeździmy całe życie prawidłowo, to nagrodą dla nas jest niepłacenie mandatów, a nie dostanie lizaka na koniec, chociaż takie sytuacje też mogą się <laughs> zdarzać teoretycznie. I podobnie jest z odpadami. My segregując powinniśmy mieć poczucie dobrze spełnionego obywatelskiego, ale też takiego ludzkiego obowiązku, że robimy tak, jak powinniśmy. Po prostu nie idziemy ulicą, nie plujemy na chodnik, nie odzywamy się brzydko i tak dalej, bo to za to nie ma żadnej nagrody jako takiej przewidzianej. Natomiast są pewne normy kulturowe i tych norm powinniśmy przestrzegać. I ta satysfakcja powinna być ważna, ale to powinno być także w pewien sposób premiowane i promowane w mediach.
To jest bardzo ładne, co pan powiedział. Segregując odpady, stajemy się lepszymi ludźmi. I to jest piękna puenta, że wieczorem, stając przed lustrem, możemy sobie powiedzieć: ha, jesteś lepszym człowiekiem, bo segregujesz.
To by była bardzo fajna puenta. Róbmy tak dalej, bądźmy dumni z siebie.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.
To była audioprezentacja. Materiał promocyjny.